Kenzie, pompuj rap 3. Ej! Pompuj rap 3. Ej. Ja osiągam prędkość światła, nie zwalniam, nie wracam. Kiedyś popełniałem błędy, dzisiaj je naprawiam, to prawda. Zero kłamstwa, moje serce wchłania kartka. Na krawędziach podwyższona stawka. W głowie mętlik się kręci, na pętli jesteśmy niebezpieczni. Wysadzam bezpiecznik. Hejterzy połknęli język dawno, a teraz wersami po prostu dziurawię im gardło. Idę śmiało, od samego startu ściągam chmury z blantu. Wybucha machnów, ja mam plan znów, a wpadłem na niego wtedy, kiedy powiedzieli mi, że nie mam żadnych szans tu. Rób swoje, masz magazynek, ej synek. Łap za naboje, póki żyjesz, to nie minie. Nawet jak ominiesz minę, ja ominę chwilę w sekundę. Dorwę ciebie i gdzieś znikniesz. Nie na moment, zaraz robię replay. Myśli zbieram tonę, ty ich nie udźwigniesz. Twardą mam zbroję, spadasz jak tupolew. Zbliża się twój koniec, przypadek nie sądzę.
Ej, ej, ej.